Migomat, wszystko się naprawi. Trytytki jeszcze tam w aucie są. Wszystko się zrobi. No to pospieszyłem z robotą. Tak czułem, że się coś zepsuje. Musi się zepsuć. Na takim dziadostwie musi się zepsuć. To tak nie powinno być chyba. <laughs> A co, generalnie co się stało? Nie wiem, coś co tam się zdupcyło. Nie wiem, jak to wygląda konstrukcyjnie. Nie, bo to powinno być tak, sztywno. Tam jest jakiś klin czy co. Trzeba to jakoś zablokować tu. Odkręcić, zobaczyć, co tam jest w środku. Ale czuję, że clean. Clean legit. Jedna jest. To ciężko idzie. Ale gorąco, zaraz mnie chuj strzeli. Kurde. No. Nie oszczędzali na kleju. Ciekawe, czy to od nowości rolki? Wątpię. To dobre zęby są. Jutro rano będzie, czemu nie wycięta? Kurde, w chuja cięcie to jest zajęcie. Awaria. Za ciężki zrąb pod harwestera. Chociaż kurde, już najgorsze. Myślę, że prawie, prawie, że najgorsze, bo to przy drodze te france kudłate były. Potem wjechałem w brzozy, osiki. Mówię, coś kurde nie ciągnie ta rolka. Patrzę, ona jest luźna. No mówię, no to musztarda po obiedzie. I co tu jest? Kurwa, nic nie ma. Jak to funkcjonuje? Telefon do przyjaciela. Czy one się po prostu poluzowały i ja to miałem dopierdolić mocniej? Akurat tego nie wiem. Tyle się dowiedziałem, co się nic nie dowiedziałem. Już jest za późno, żeby zadzwonić. Plan jest taki, skręcimy to. Zobaczymy, czy to coś zadziała. Nic do migomat najwyżej, nie wiem, nie mam pomysłu. Nie chce mi się myśleć. Młotek przecina. Poszka. Migomat, wszystko się naprawi. Trytytki jeszcze tam w aucie są. Wszystko się zrobi.
Nie no, kurwa, nie dokręcę, no chuja. Okręciłem te dwie śrubki na hama, to to nic nie daje. A to zrobić starym sposobem. Wziąć, kuźwa, nie no, pospałem to tak w 4 punktach. No to podejrzewam, jakby to trzeba pewnie zrobić. Trzeba by pewnie wymienić to. Czyli trzeba by rozbierać ten silnik. No i to tą blachę z tyłu, nie? Bo ona jest obrobiona coś. No i co? No i fajrant. Co ja do domu. Zjeść, migomat. Jutro posmarkać. Jedziemy dalej ciąć. Dobra, wszystko jest przygotowane. Mamy kolejny dzień. Najpierw wezmę to trochę obszlifuję. I potem będziemy smarkać to jakoś. Co nie? Będzie dobrze. Pospało się i tyle. Jakie będą tego konsekwencje, to nie wiem. Może żadne. Więc ciśniemy.
Nie wiem, nie umiem spawać za bardzo. Tak to wyszło. Trzyma się, to nie, no chyba by nie trzymał to. Kurde, nie wiem. Chyba jest git, chyba, ale chyba to pchła. Uruchomić wariata. Jest tu jakieś coś do ścięcia? Nie ma nic, ale to się na zrębie przetestuje. Na razie idę zobaczyć, czy się kręci. No przecież, oj, musi się kręcić.
Może mogłem bardziej to zaspawać. Napierdolić tylko spawu jeszcze bardziej. No jest teraz blisko domu, robię i tak w razie czego to. Więc to będzie i tak czas. Zobaczy się. Zobaczy się po tym zrębie. Jak dziś wytrzyma to, no to będzie bardzo dobrze. Próba syntezy. No, idealnie równo to nie jest. Trochę śmaj to. Krzywo, prosto, byle ostro. Nie podoba mi się to. Ni chuja mi się nie podoba taki na odpierdół. Nie lubię czegoś takiego. Za dużo tej roboty trochę, ale... No i no, na zrębie to przetestuję, nie? To, że to delikatnie śmaj, to i tak myślę, że nie powinno jakoś przeszkadzać bardzo. Bo to i tak drzewa nie są takie proste. Nie jest posprzątać ten burdel. Trzeba na zrębie przetestować. Tam już są takie kocury brzozowate. I zobaczymy, czy to się coś to pomogło, czy nie. Dobra, na czym my tu skończyliśmy? Albo raczej na czym to poległem. No, próba syntezy. Czy to przeżyje, czy to nie przeżyje. No, <laughs> okrzesaj, no wiadomo, to ciężko. Jak? Zerwało się coś? Nie. Kręcą się. Chyba to będzie chodziło. To i tak zostają pod piłę. No i to wszystko spierdolimy, zobaczymy jak pójdzie. Wszystko jeszcze zimne. Gdzie ten traktor, kurde, bo tu traktor jeździ. Nie widzę go. Nie no, teraz to ciągnie, nie? Lepiej niż Szosza Grey.
Kurde, to krzesze lepiej niż przedtem. Mi się wydaje, że ta rolka się ślizgała. Już od początku zrębu coś chyba było nie tak. Kurde, muci jak szatan. Muci jak bizon zboże. Mission passed, kurde, plus respekt. Chodzi. <laughs> Dobra, mucimy dalej. To było na tyle w dzisiejszym odcinku. Udało się na szczęście to szybko, w miarę szybko naprawić. Obejrzyj jeden z moich poprzednich odcinków właśnie z tego zrębu, gdy ciąłem przy drodze, to się dowiesz, dlaczego to zepsułem. Zaraz się on pojawi gdzieś tu albo tu. I widzimy się w następnym odcinku. Cześć.